Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Opowieści Druida. Ja jestem Emrys i zebrałem dla Was kilka wyjątkowych postaci z kanonu mitologii celtyckiej, z folkloru Wysp Brytyjskich, które mają związek ze świętem Samhain, czyli ze świętem przodków, które druidzi i Celtowie obchodzą między trzydziestym pierwszym października a pierwszym listopada. Jest to święto, jest to okres czasu, w którym wierzymy, że zasłona pomiędzy światami jest niezwykle cienka, co umożliwia nam kontakt z innym światem. Zapraszam zatem na krótką opowieść o bogach i boginiach, które związane są właśnie z tym momentem w roku. Dagda, inaczej dobry Bóg, który zawiera w swojej postaci obraz ojca, króla i druida. Był poniekąd bogiem druidów, a także bóstwem obfitości, płodności i rolnictwa. Związany ze świętem Samhain poprzez swoje moce i atrybuty, takie jak kocioł, maczuga i harfa, dzięki którym kontrolował pogodę, pory roku, czas i jak w przypadku samej maczugi, jednym końcem mógł pozbawiać życia, a drugim nim obdarzać. Dagda jest powiązany z Samhain również mitologicznie, bo właśnie podczas tego święta, tuż przed kluczową bitwą z wrogami, połączył się z Morrigan, piorącą w rzece. Sojusz ten zapewnił mu tym samym jej przychylność i zaprowadził go wprost do zwycięstwa. Cailleach, bogini wiedźma, pani za welonem, starucha. Włada ciemną połową roku, a jej rządy rozpoczynają się w czasie święta Samhain, kiedy powraca. Przemierzając świat, kroczy, a jej kostur zamraża ziemię. Jest strażniczką przejścia, panią zmiany i transformacji, a także duchem ostatnich plonów, nie bez powodu zwana również panią żniw. Uosabia nieuchronnie nadchodzącą zimę, ciemność, śmierć, przeistoczenie i zmianę. Jako patronka zimowej pory jest również opiekunką stad jeleni.
Morrigan. Tej bogini nie sposób tutaj pominąć. Bogini magii, zniszczenia, płodności, śmierci, wojny, zwana Wielką Królową i nie bez powodu Królową Upiorów. Patronuje wszelkim duchom, demonom, upiorom, które przemierzają świat w czasie cienkiej zasłony. Jest związana z innym światem właśnie poprzez zależność i władzę, jaką sprawuje nad sferą duchów. Cernunnos, mroczny łowca. Podczas gdy w jasnej porze Cernunnos jawi nam się jako strażnik dzikiej przyrody, połączenie i żywa manifestacja męskich sił witalnych obecnych we wszelkiej naturze, wraz z procesem obumierania i stagnacji, rogaty Bóg również przechodzi zmianę w swej dualnej naturze, stając się mrocznym łowcą, strażnikiem przejścia pomiędzy światami, który według licznych podań prowadzi dziki gon, czyli orszak zjaw i upiorów, który przemierza ziemię w porze ciemnej. Cernunnos w swojej ciemnej postaci nie jest przyjemnym bóstwem. To silna, mroczna i dzika moc związana z ciemnością, zaświatami i porą ciemną. Manannan mac Lir, bóg pogody i morza, które dla druidów jest związane właśnie z przejściem do innego świata i ciemnością. Manannan mac Lir to bóstwo, które jest związane właśnie z tym jednym z możliwych przejść pomiędzy sferą fizyczną a duchową. Ostatnim bóstwem i duchem i postacią, którą tutaj wymienię, jest Arawn, walijski władca innego świata, przez niektórych badaczy utożsamiany mniej lub bardziej z kontynentalnym Cernunnosem, zwłaszcza w jego powiązaniu z zaświatami, rogami, jeleniami i łowami. Według wielu interpretacji kraina, którą władał, była umiejscowiona albo w świecie podziemnym, albo na wyspie, będąc tym samym pomiędzy światem żywych a zaświatami, stanowiąc albo ich integralną część, albo będąc przedsionkiem dzielącym dwa światy. W legendach można doszukać się powiązania tego boga z ludem wróżek.
Dziękuję za wysłuchanie tej opowieści o kilku wybranych bogach związanych z celtyckim świętem Samhain. Mam nadzieję, że ta krótka opowieść zainspiruje Was do odkrycia jeszcze większego połączenia, jeszcze głębszego połączenia z tradycją, ze świętami, z tym, co przynosi nam święto przodków, święto Samhain. Niech będzie ono dla Was magiczne, głębokie i niech nawet w tej ciemności to połączenie z tradycją, ta świadomość jej bogactwa będzie Waszym przewodnikiem. Wszystkiego dobrego, z pozdrowieniami i tradycyjnie z mocą inspiracji, Emrys.